Dobry wieczór. Spotkaliśmy się dzisiaj z panią Urszulą Sawopulu, przewodniczącą Stowarzyszenia Kulturalnego Polaków na Cyprze Malwa. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę powiedzieć, co się stało? Bo nagle tu słyszymy jakaś afera w związku z tym, że cypryjskie urzędy wykreśliły Malwy z rejestru.
Nie, to nie tylko Malwy, bo okazuje się, że jeszcze wiele stowarzyszeń. Cypryjski parlament zrobił nowe prawo dotyczące związków, stowarzyszeń i tak dalej. No i w zasadzie władze powinny poinformować wszystkich zainteresowanych, że coś takiego jest. No niby było w radiu, było w telewizji, było w prasie, ale to nie znaczy, że osoby powinny czy radio, czy telewizję, czy w prasę cypryjską czytać, bo to nie należy do obowiązków obywatela. Ja to mogę robić, ale mogę, nikt mnie do tego nie zmusił, ani mi tego nie przekazał. W związku z czym niedawno dostałam powiadomienie pocztą poleconą z podpisem, że informują mnie uprzejmie na podstawie takiego prawa, że wykreślają Malwy z listy tych wszystkich stowarzyszeń. Jedyna droga to było porozumieć się z adwokatem, nie żeby wystąpić przeciwko Republice Cypryjskiej, no bo to po prostu nie te progi, więc trzeba było różne rzeczy opracować. Adwokat się na to zgodził i adwokatka mi właśnie powiedziała, że jest przesunięcie terminu, że było dużo oburzonych właśnie stowarzyszeń, że nie można w taki sposób postępować. W związku z czym dali przedłużenie do dwudziestego pierwszego albo piątego października. Więc to wszystko teraz na szybko trzeba było robić. To chyba największą robotę miała adwokatka, która musiała cały status, wszystko przerobić według tego nowego prawa. No i teraz robimy w formie walnego zgromadzenia, się podpisujemy, żeby po prostu wypełnić przykazane przez prawo cypryjskie rzeczy.
Czyli tak naprawdę niechcący razem z Dorotą staliśmy się członkami Stowarzyszenia Malwa.
Więc właśnie, i to bez specjalnych kłopotów, tylko jeden podpisik, jedna parafka i już.
Czyli słuchajcie, jeżeli ktoś chce pomóc Malwie, bardzo prosimy o kontakt z panią Urszulą.
No będzie chyba trudno, chyba że ktoś z Nikozji, dlatego że jak powiedziałam, do, paździer- do dwudziestego pierwszego października mam umowę z adwokatką, że jej to muszę dostarczyć. Zostało tych dni niewiele. Można, mogą się i cudzoziemcy podpisać, bo to jest wprawdzie Polaków na Cyprze, ale mamy otwarty związek, stowarzyszenie dla wszystkich narodowości. No więc ja myślę, że sobie z tym poradzimy. Największa robota już została zrobiona i dziękuję wszystkim, którzy dziś się tu znaleźli i łaskawie podpisali. Bo szkoda by były roboty, która od dwudziestu lat jest zrobiona i to nie przez nas, nie myśmy zrezygnowali, tylko za nas ktoś zrezygnował, nie informując.
Dobra, słuchajcie, kontaktujcie się z panią Urszulą. Może uda się temu zaradzić i stowarzyszenie nasze Malwa nie zginie i znowu będziemy mogli spotkać się na S L C.
Nie zginie na pewno, bo już się o to postaramy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, dobranoc.